Panie doktorze, jako specjalista dermatologii wie pan dokładnie, że dermatoskopia jest niezwykle istotnym elementem diagnostyki różnych chorób skóry. Natomiast chciałem się spytać, czy zastosowanie cyfrowego mappingu, cyfrowej dermatoskopii, to co dzisiaj robiliśmy na szkoleniach, ma istotne znaczenie w praktyce, w codziennej praktyce klinicznej.
Jest to w zasadzie teraz złoty standard diagnostyki czerniaka i innych niemelanocytowych nowotworów skóry, ponieważ no, jesteśmy w stanie zrobić mapę ciała, tak? Czyli widzimy zmiany, które już są teraz na ciele, a na przykład w kontroli za rok zobaczyć, czy nowe zmiany się pojawiają, czy też już były wcześniej. Jesteśmy także w stanie kontrolować je w dużo większym powiększeniu i widzieć, czy zaszła jakaś zmiana w ich strukturze w dużo większym powiększeniu, tak? dwudziesto-trzydziestokrotnym. Jesteśmy w stanie wyłapywać bardzo cienkie czerniaki wtedy, tak? Albo też raki podstawnokomórkowe, które się dopiero rozpoczynają, co znacząco ogranicza zakres zabiegu.
Panie doktorze, wiemy, że taki sprzęt, jak przy którym pan teraz stoi, A T B Master, nie w każdej klinice, nie w każdym gabinecie dermatologicznym się znajduje. Jak pan doktor uważa, czy to jest przyszłość w ogóle dermatologii na świecie, mapowanie, kontrolowanie cyfrowe skóry, czy to jest, można powiedzieć, chwilowy trend albo tylko um, urządzenie do badań naukowych?
Uważam, że jest to przyszłość dermatologii. Tak samo cyfrowe zdjęcia wykonane tutaj przez automatyczny system, tak samo jak analiza komputerowa tych zmian, uważam, że jest przyszłością. W przyszłości myślę, że tylko lekarz będzie weryfikował zasadność rozpoznania tego komputera, tego systemu komputerowego, bo jednak sztuczna inteligencja idzie znacząco do przodu, więc jest to na pewno przyszłość naszej dermatologii.
Mam pytanie. Zakończyliśmy teraz szkolenie z wideodermatoskopii. Jest to szkolenie, które tak naprawdę bardzo rzadko odbywa się w, w szkołach dermatoskopii, dlatego że generalnie uczymy się rozpoznawać poszczególnych wzorców, wzorów rozpoznań. Natomiast generalnie większość lekarzy, którzy nawet pracuje na urządzeniach do mapowania skóry, czy też do wideodermatoskopii. Pytanie, czy podczas tego szkolenia pan doktor zauważył, że ci lekarze się czegoś nauczyli? Czy oni wyciągają jakieś informacje dodatkowe? Oprócz wiemy, że to są eksperci, specjaliści, ale czy to jest wartościowe szkolenie?
Uważam, że jest to bardzo potrzebne szkolenie, ponieważ pomimo tego, że znajduje się sprzęt, sprzęt to jest jedno, a użycie go to jest drugie. W bardzo mało placówkach wykonuje się w zasadzie całkowity mapping, czyli zdjęcia od stóp do głów, z przodu, z tyłu, z boku, co ma bardzo wielkie, istotne znaczenie w przypadku mapowania i znajdywania zmian, które się pojawiają jako nowe, bądź kontrolowania tych, które już wcześniej były. Jeżeli nie ma tej mapy ciała, to tak naprawdę za rok nie wiemy, czy ta zmiana już była, czy pojawiła się jako nowa. Także takie szkolenia jak najbardziej mają swoje miejsce Nawet dla doświadczonych lekarzy, którzy gdzieś już tego typu sprzętem pracują.
Panie doktorze, czyli rozumiem, że warto iść w tym kierunku i robić szkolenia z wideodermatoskopii.
Uważam, że to przyszłość.
Dziękuję uprzejmie.